Wczoraj rozpoczęła się swoista operacja Szok i przerażenie. Szok i przerażenie to doktryna militarna opracowana w roku 1996, całkiem niedawno. Polega na miażdżącym uderzeniu w przeciwnika przy wykorzystywaniu przewagi na placu boju, przewagę sił, środków i broni. 15 października wyborcy demokraci pokonali PiS i Kaczyńskiego. Ale to, co zaczęło się wczoraj, to jest próba demontażu systemu i struktury PiS. Świat kaczyzmu musi zniknąć, jeśli kaczyzm nie ma się odrodzić, a Kaczyński i PiS mają nie wrócić do władzy. Widzimy szybkie, radykalne uderzenia. Służby, szefowie służb specjalnych out, część wojewodów out, część kuratorów out. Prokurator krajowy dostaje nie dającą się propozycję nie do odrzucenia pożegnania się ze stanowiskiem. Wymiana ministrów. Za chwilę czekają nas zmiany w spółkach Skarbu Państwa. W Orlenie na przykład już się zaczęły zmiany w Telewizji Polskiej, więc są to kroki radykalne. Ja sądzę, że Donald Tusk doskonale wie, że tu nie może być miękkiej gry, że jeśli popuści przeciwnikowi, to za chwilę ta hydra się odrodzi. Tusk nie jest, jest historykiem, nie lekarzem, nie onkologiem czy chirurgiem, ale wie, jak my wszyscy, że raka się nie głaszcze. Raka się w raka uderza się szybko, zdecydowanie, przy pomocy skalpela, chemii, radioterapii, różnie, ale chodzi o to, że radykalizm działania, szybkość działania jest kluczowa dla osiągnięcia sukcesu. Więc jak mówię, Kaczyński, PiS pokonani, a teraz trzeba jeszcze zniszczyć strukturę i system państw, system PiS. To przed nami.